Objazd trasy gravelowej. Darek Trybocki, Michał Buchdziewicz,
Siema! Zapraszamy na wyścig.
ja, Bartek Las. Jak widać, trochę po asfaltu.
Zapraszamy na wyścig. Pierwszy wyścig w historii, można powiedzieć, Trójmiasta gravelowy. Ja jako ojciec gravel zapraszam wszystkich.
Jak ojciec gravel zaprasza, to słuchajcie, nie macie wyjścia. Jest trochę asfaltu, jak widać, ale głównie tak jest, musi być.
Ale musi być.
No bywa i tak, czasami.
O, będzie tak
Musicie być przygotowani.
A jeśli chodzi o serwis, to zapraszamy do Velomania.pl. <laughs>
Wymieniamy dętki zawodowo.
Tak jest.
Zajmujecie się tym zawodowo, jakby nie było.
Wiemy, bo wymieniamy.
Nie 50 mm, ale...
Co tu się wydarzyło, Darek?
No tutaj właśnie ten, no, musiałem użyć swojego zapasu z roweru czasowego, dętka z wentylem 30 cm. No tutaj nie żartujemy, jeżeli chodzi o szybką jazdę w Velomanii. Takie patenty tutaj właśnie prosto ze Stanów.
Wysoki stożek był.
Bardzo wysoki stożek, w zasadzie mam go zintegrowanego prawie z tarczą.
Dzięki temu mamy lepszy komfort hamowania.
Jedyny minus jest taki, że no nie mogę, muszę jeździć na małej kasecie w tym momencie. No tutaj już 40 nie wchodzi, bo jest kolizja z wentylem.
Ale dzięki temu masz szybszy dostęp do dętki i możesz szybciej dopompować, szybciej spuścić.
Oczywiście. No i tutaj też gorące powietrze jest stłaczane właśnie przy hamowaniu, więc ten, no...
Racja, racja. Chłodzenie jest też tarcz hamulcowych.
Aero jest zachowane generalnie.
Oczywiście, że tak.
Pakujemy dalej.
Dobra, jedziemy dalej.
Objazd skończony. Na gorąco jak wrażenia?
Dzięki panowie, bardzo ciężko będzie.
Trasa bardzo urozmaicona.
Dużo będzie zależało od warunków pogodowych na pewno.
Tak.
No i od większości też od przeciwników, od ich prędkości, bo jest faktycznie, wydaje się płaska, ale 360 metrów wyszło na rundzie, czyli dystans długi będzie miał 700 w pionie. To już trochę jest jazdy. Jest dużo też jest dużo szybkich odcinków, jest dużo też ciężkich takich polnych odcinków, gdzie myślę, że będzie największa selekcja.
No i trasa będzie faworyzowała raczej osoby na rowerach gravelowych.
Tak, zdecydowanie.
No właśnie, dlaczego gravel?
Przez to, że będziemy mieli bardzo dużo płaskich odcinków.
Dlatego słuchajcie, że są momenty, gdzie na szosie się nie pojedzie, albo się pojedzie bardzo wolno, albo się poprowadzi. No i są odcinki też takie, gdzie MTB będzie miało słabe szanse, bo jest trochę jednak asfaltu i szybkich szutrów.
Za szybko trochę, no.
Gravel, przełaj, najlepiej.
Dokładnie.
Oczywiście zapraszamy wszystkich. A jak nie macie rowerów, to wiecie, gdzie się pojawić.
Tak jest. A jak chcecie się przygotować, to też wiecie gdzie.
Dokładnie. Zapraszam.